Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym pack openingu na moim kanale. Próbowaliśmy otwierać na telefonie, próbowaliśmy otwierać na konsoli, więc może jeszcze większe szczęście dopisze nam na internetowym web-appie. Wcale to nie jest tak, że mam problemy z konsolą i nie mogę inaczej otwierać. Oczywiście, jeżeli potrzebujecie coinsów, magic coins kropka p l, z kodem Jcob macie pięć procent coinsów więcej. No to bez zbędnego gadania otwierajmy oczywiście, moi drodzy, no niestety nie jestem w stanie na razie na konsoli otwierać, a chcę wam dostarczyć jakiś pack opening, zobaczyć, czy trafimy kogoś do kolekcjonera. No zaczynamy średnio, ale mam nadzieję, że potem pójdzie o wiele, wiele lepiej. Oczywiście pierwsze zajmiemy się tymi paczkami za trzydzieści pięć tysięcy, a potem zobaczymy, co będzie dalej. Kolejna paczka leci, tym razem może coś nie... Brawo, no ale to nie jest zawodnik, którego szukamy. Ja oczywiście jeszcze paczek na T O T Serię A i Ligę nie otwierałem, bo akurat wróciłem do domu, kiedy e, wszystko to się jakby zaczęło tutaj dziać w Fifie, więc to jest dla mnie pierwszy raz otwierania właśnie z tych lig. No i zobaczymy, czy będzie dla mnie szczęśliwy. Trafiliśmy w każdej lidze naprawdę jakiś dobry overall i mam nadzieję, że w tej utrzyma się to samo. Przynajmniej jeden, dwa takie dobre dziewięćdziesiątki powyżej. No, tutaj coś będzie, coś będzie. Jest Buffon dziewięćdziesiąt trzy, dopiero co to powiedziałem! Bo... What? Co? Dwa tocy w jednej parce i to jakie Diarra i Buffon! Nie! Nie! <laughs> To jest jedna z najlepszych paczek, jakie otworzyłem w, przez te tocy, moi drodzy. Buffon oraz Diarra. No i dodatkowo mamy mega overall, jeżeli chodzi o zawodników z Serie A. Bardzo mnie to cieszy. Mega początek do Serie A i oby, oby, oby to się utrzymało. Ostatnia paczka za trzydzieści pięć tysięcy. No jeżeli tak miałaby wyglądać jak przed chwilą te paczki za, za właśnie e, na web-appie, to ja będę jak najbardziej otwierał, nawet jak konsola będzie mi działała poprawnie. Bo <clears throat> Buffona i Diarrę w jednej paczce Team of the Season, dlaczego nie? Teraz przechodzimy do tych paczek za piętnaście tysięcy, no bo tamte za trzydzieści pięć już się skończyły. Moi drodzy, drugi raz, drugi raz trafiamy Hero Akinfiev, znowu nie wiem, jak to się czyta. E, no ale już jego raz mieliśmy, no ale drugi raz zawsze fajnie jest trafić, dlaczego on mi się nie ładuje tutaj. O, teraz dopiero jest osiemdziesiąt dwa overalla, bramkarz z Rosji. Jordi Alba, no jakaś lepsza paczka, bo długo, długo nic nie było po tych naszych dwóch tocach. E, I potem oczywiście Hero e, zawodniku z e, Rosji. No ale okej. Jest nareszcie kolejny Team of the Season Viviano tym razem. E, trafiamy niebieską kartę, od razu to przesunę, bo mówię, prędkość nie ma, jest zabijająca. No i oczywiście bierzemy go na nasz, naszą listę transferową e, w celu końcowym podsumowania tego wszystkiego. No ale cieszę się, może nie jest to najlepszy, ale przynajmniej zawsze coś. W ogóle odświeżyłem stronę, e, no i jakoś szybciej idzie. Santi Cazorla osiemdziesiąt pięć overalla, witam serdecznie. Neymar! Tak jest, moi drodzy, bardzo dobra karta, szkoda jednak, że po akurat B B V A, no jednak na taką kartę nie wolno narzekać. E, bardzo cieszę z trafienia go, zapraszam serdecznie e, na listę transferową. No, został nam niecały milion do końca, więc zrobimy sobie mały update. Trafiliśmy trzy tocy, wydając milion trzysta tysięcy. E, Czy to dobrze, czy nie, no ciężko mi ocenić. Myślałem, że Buffon jest więcej warty, przed chwilą sobie sprawdziłem jego wartość i, i nie jest ona najwyższa, jak myślałem, że będzie. No ale wciąż jest to wysoki overall, jakby nie było, tak? No zobaczymy, jak będzie do samego końca, na przykład w B B V A, po dopiero chyba tak czterysta tysięcy do końca nam Benzema wpadł z Modricem, więc, więc jestem nadal pod-, optymistycznie i pozytywnie nastawiony do właśnie tego otwierania. I tak jak mówiłem, <laughs> chwilę później trafiamy Team of the Season. Tym razem e, Boufal, moi drodzy, ta karta jest naprawdę niezła. dziewięćdziesiąt jeden tempa, dziewięćdziesiąt jeden dribbling, osiemdziesiąt siedem strzałów. E, no, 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 ładnie, ładnie. Okej, mamy już cztery tocy z właśnie Ligę i, e, i Serię A, więc jeżeli do samego końca tego otwierania będzie pięć, to będę zadowolony z tego początku. Insigne, tak jest, dziewięćdziesiąt overalla, karta, którą bardzo, bardzo chcę przetestować, bo wygląda nieziemsko. Grałem jego, powiedzmy, informami i były świetne. A teraz Team of the Season jego wygląda jeszcze, jeszcze, jeszcze lepiej. dziewięćdziesiąt pięć tempa, dziewięćdziesiąt sześć dribbling, osiemdziesiąt osiem strzałów, dziewięćdziesiąt trzy podań. No coś pięknego. I mamy piątego totsa, jestem zadowolony, pół miliona do końca, więc może być już tylko lepiej. Dodatkowo trafiliśmy naprawdę ok tocy i to jest mega fajne. Lecimy dalej. I dosłownie paczka po tym, czy dwie paczki, nie wiem. Umtiti, moi drodzy, Team of the Season szósty teraz. No i to się nazywa coś pięknego. No w ogóle to jest chyba drugi pod rząd, jeżeli chodzi o e, Fify. osiemdziesiąt pace, osiemdziesiąt siedem fizyczność, osiemdziesiąt osiem defensywy. Def, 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 po prostu obrony. Ładnie. Özil, proszę bardzo, osiemdziesiąt osiem overalla, był, był Team of the Season, teraz już nie jest, no ale zawsze coś, prawda? I ostatnia paczka przed nami, moi drodzy, a w środku znajduje się, uwaga, uwaga, Sissoko. Dlatego wysłałem wszystkich na listę transferową, żebym teraz mógł bez problemu podsumować to wszystko. Trafiałem oczywi-, oczywiście zawodnika Hero oraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć toców. I o ile, ile się nie mylę, Neymara z Özilem, tak jest. No ale o te niebieskie chodzi tutaj najbardziej. Jestem zadowolony, powiem szczerze. Dobry początek, Buffon, Insigne, Diarra, Boufal, Viviano, Umtiti. Jeżeli ta, powiedzmy, tendencja sześciu toców na jedno otwieranie, siedmiu może, czasem pięciu, by się utrzymała, będę zado-, będę zadowolony. No i tak, dziękuję wam bardzo za dzisiejszy pack opening. Przepraszam was bardzo, że nie na konsoli. Jeżeli wam to, e, przeszkadzało, no to obiecuję, że postaram się zrobić wszystko, żeby naprawić konsolę i żeby działała już następnym razem. Tymczasem ja wam dziękuję bardzo, trzymajcie się, e, no i do usłyszenia kolejnym razem na moim kanale.